Cześć! Dzisiaj mam dla Was analogiczny odcinek do ostatniego, czyli tym razem przejdziemy sobie przez hity, które znalazłam w Lidlu. Mam nadzieję, że ten kadr z racji tego, że jestem troszeczkę bliżej, ułatwi Wam później właśnie znalezienie tych produktów w sklepie, bo wiem, że ostatnio jednak był zbyt odległy. Także przejdę sobie po kolei przez wszystko, będę Wam oczywiście tłumaczyła tak jak ostatnio. Ceny będą się wyświetlały tutaj. Mam paragon, także wszystko będzie dopracowane na pewno. Zaczynamy. Na początku wielki comeback, napój sojowy z Lidla, marka Pilos. On jest akurat bio, mam nadzieję, że teraz jest dobrze widoczny. Co jest fajne w tym napoju, oczywiście nie zawiera on dodatku cukru i oprócz tego jest wzbogacany wapniem, czyli pamiętajcie, że ta fortyfikacja, czyli właśnie wzbogacanie wapniem napojów roślinnych jest naprawdę bardzo istotna, szalenie istotna wręcz, także pamiętajcie, żeby jeszcze przed użyciem wstrząsnąć, żeby ten wapń mógł faktycznie być w całym kartonie. Polecam serdecznie. Lecimy dalej. Teraz <laughs> mam naprawdę ciekawy produkt, jest to pulpa mango. Słuchajcie, to jest genialne, to jest samo mango, bez żadnego dodatku cukru i uważam, że jest to fajna opcja, żeby odmienić sobie właśnie, nie wiem, jakieś owsianki czy desery jesienią i zimą. Bo tak jak mówiłam, tutaj nie mamy dodatkowego cukru, a widzę takie wykorzystanie na przykład tego w jakichś fajnych koktajlach albo w jakichś na przykład, nie wiem, warstwowych deserach. Wydaje mi się, że może się to naprawdę fajnie sprawdzić i sama też z tego korzystam. Naprawdę bardzo Wam polecam. Teraz takie małe zaskoczenie pewnie. Myślę, że każdy zna zupy marek własnych, czy to Lidla, czy Biedronki, ale ja właśnie znalazłam coś takiego. Jest to firma Farma Świętokrzyska, Biolunch z dyni. To jest po prostu taki krem dyniowy. W ten sposób wygląda. Jest wegański, w składzie ma dynię, soczewicę czerwoną, marchew, tłuszcz kokosowy, seler, pietruszkę, cebulę, pora, sól, sos sojowy, paprykę suszoną, cebulę suszoną, czosnek niedźwiedzi, majeranek i przyprawy. Także też bardzo fajna opcja, żeby sobie na szybko coś odgrzać. Polecam mieć takie właśnie awaryjne wyposażenie zawsze w kuchni, bo nigdy nie wiecie, kiedy nie będziecie mieli czasu na taki pełnowartościowy posiłek, żeby go przygotować od podstaw. Dobra. Teraz patrzą na mnie parówki. Nie oceniajcie mnie, jestem dietetykiem, ale od czasu do czasu też lubię sobie zjeść po prostu coś tak przetworzonego. I akurat parówki z serii i generalnie też wędliny i przetwory właśnie mięsne z tej serii Peacock Pure mają bardzo dobry skład. Tutaj właśnie są z filetem z indyka i w składzie jest mięso z indyka dziewięćdziesiąt trzy procent, woda, sól, przyprawy, ekstrakty przypraw, aromaty i glukoza. Myślę, że całkiem spoko. dwieście gramów w opakowaniu, białka piętnaście gramów na sto gramów, tłuszczu czternaście, czyli naprawdę nie jest tak źle.
Teraz odbijając od mięsnego asortymentu, w Lidlu jest dosyć fajny wybór produktów wegańskich, roślinnych, firmy marki Dobra Kaloria. Ja akurat sobie teraz wzięłam na wypróbowanie dukaty z kaszy pęczek, bo jeszcze ich nie jadłam, ale mają też inne jakieś pulpeciki, kiełbaski, mielone do gyrosa <laughs> i tego typu rzeczy. To głównie jest chyba na białku pszennym oparte. No a tutaj właśnie takie kotleciki wyglądają właśnie w ten sposób jak na opakowaniu, do podgrzania, do jakiegoś, nie wiem, dodatku, chociażby pire ziemniaczanego, jakiejś sałatki warzywnej, myślę, że naprawdę będą fajną opcją. No i też nie mają w składzie soi, jeżeli ktoś unika, a chce właśnie jakiś roślinny obiad. One mają pięć i dwa gramów białka na sto gram produktu, tłuszcz sześć. Całkiem niezłe makro na taki produkt właśnie typowo węglowodanowy. Myślę, że też ciekawa opcja. Teraz sięgam jeszcze tutaj <laughs> w dalsze rewiry mojego stołu. Odpowiednik dżemu sto procent biedronkowego. Tutaj akurat wzięłam teraz w wersji wiśniowej, też żeby właśnie da-, dać Wam znać, że coś takiego jest w Lidlu. I też w składzie mamy tylko owoce, sok jabłkowy i pektyny. Też były różne wersje, była nawet truskawka z tego co widziałam, więc jeżeli nie dorwaliście truskawki w Biedronce, no to Lidl ma też coś takiego w swojej ofercie. Teraz dwie fajne pasty warzywne. Oczywiście jest ich więcej w Lidlu, jeżeli chodzi o polecane, ale ja akurat wzięłam słonecznikową i bardzo lubię też te pasty firmy Wawrzyniec, bo używam ich nie tylko do kanapek, ale na przykład w formie jakiegoś pesto do makaronu czy do kaszy, właśnie żeby nie była taka sucha. Jako sos do jakiejś sałatki też się bardzo fajnie sprawdzają, albo po prostu, żeby, nie wiem, posmarować sobie tortillę, to też jest fajna opcja. Albo też, nie wiem, żeby po prostu sobie moczyć warzywa, jeżeli lubicie takie przekąski właśnie do chrupania, to mam tutaj pastę słonecznikową z papryką. Nie wiem, czy jest to dobrze widoczne, mam nadzieję, że tak. I akurat z Wawrzyńca najbardziej lubię tę wersję z grillowaną cukinią i curry. Ale to akurat nie jest nic nowego. Obstawiam, że pewnie to znacie. I teraz przechodzimy sobie do działu nabiałowego. Mam tutaj dwa smakowe skyry, też Pilosa. Ja mam akurat jagodę i malinę. Pokazuję Wam je dlatego, że one nie są słodzone cukrem, tylko słodzikami. I jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Oczywiście dalej pozostaje kwestią gustu, czy Wam to smakuje, czy te słodziki nie mają jakiegoś dziwnego posmaku dla Was, ale generalnie właśnie mają przez to dużo mniej cukru. No i uważam, że są właśnie super odpowiednikiem takich klasycznych jogurtów smakowych, bo mają przy okazji prawie dziewięć gramów białka na sto gram produktu i śladową ilość tłuszczu, tam zero przecinek dwa grama, także polecam się też rozejrzeć. I jeszcze jedna rzecz nabiałowa, dzisiaj w nabiał ubogo.
Taki twaróg kanapkowy kozi, ja go bardzo lubię, też Wam go polecam, jest w takim opakowaniu właśnie tego typu, też jest w takim mniejszym i jest to też fajny, jakiś taki odpowiednik typowo takiego serka do smarowania pieczywa, na przykład almetty czy bielucha, myślę, że też fajnie sobie spróbować. Dobra, teraz lecimy do słodyczy. Mam tutaj różne propozycje batoników, wzięłam trzy różne rodzaje. Pierwszy taki te zwykłe batony Alesto, te surowe. Ja akurat wzięłam wersję z kakao i z orzechami. One są na daktylach z jakimiś tam dodatkami. Taka fajna, szybka przekąska. Myślę, że też warto mieć czasami po prostu na czarną godzinę. Na przykład, nie wiem, w torebce. Jak dopadnie Was jakiś mały głód, to warto być przygotowanym. Proteinowe batony Sante, te trzydzieści trzy procent też mają fajny skład. Mają dodatek oleju palmowego, ale na tle konkurencji tutaj wypadają naprawdę nieźle, jeżeli chodzi o całokształt. I jeszcze wzięłam mm, ichniejszy <laughs> baton proteinowy, który też, słuchajcie, ma naprawdę świetne makro, bo mała ilość tłuszczu i naprawdę duża zawartość białka w porcji, w takim jednym batoniku. Też są różne smaki, ja sobie wzięłam akurat wanilię, ale jest jeszcze chyba cookies, jest coś z czekoladą i z truskawką, także też do wyboru, do koloru. Tylko jeżeli jesteście na diecie wegetariańskiej, to takie batoniki nie będą dobrą opcją, bo one mają chyba hydrolizat kolagenu wołowego w składzie, więc ostrzegam. Ok. Została mi w takim razie jeszcze jedna strona <laughs> blatu. Zacznę sobie od najładniejszego opakowania. Pistacje. Dlaczego pokazuję Wam pistacje? Ponieważ one zazwyczaj są dostępne w wersji tylko i wyłącznie solonej, a tutaj mamy siedemdziesiąt gramów bez dodatku soli, także można sobie chrupać i nie martwić się o to, że właśnie w ten sposób przekroczy się swoje dzienne zapotrzebowanie na sód, a o to naprawdę nie jest trudno. I one są jeszcze bez łupinek, także ułatwiają <laughs> życie chrupaczom. O tym produkcie mówiłam Wam w podstawach domowej spiżarni. Jest to piramidka smaku, tutaj akurat do rosołu dedykowana i to jest po prostu taka suszona włoszczyzna, która jest właśnie zebrana w taką piramidkę, żeby było wygodnie wrzucić ją do zupy i po prostu daje taki, takie wzmocnienie smaku bulionowego. Też bardzo praktyczna sprawa. Jest jeszcze druga wersja do zupy pomidorowej. Ja akurat zawsze używam tej. Kolejna przekąska, te day upy. Akurat tutaj wzięłam taki przykładowy smak, ale dużo tych tubek jest tam dostępnych w różnych wersjach naprawdę i też jest to jakiś fajny taki rodzaj tak zwanej zdrowej <laughs> przekąski, także też nie trzeba tego przechowywać w lodówce, chyba że macie taką wersję, że trzeba, bo też takie istnieją, no to też właśnie może stanowić jakieś takie awaryjne źródło pożywienia w momencie, kiedy bywa ciężko. <laughs> Dobra.
Makaron. Tutaj przykładowy makaron z ciecierzycy. Chcę Wam zwrócić uwagę właśnie na te makarony strączkowe, bo one mogą być fajnym i nieoczywistym, nieoczywistym źródłem białka, na przykład przy jakimś obiedzie. Mimo tego, że to jest makaron, no to właśnie będzie taki wysokobiałkowy, można by powiedzieć proteinowy, bo lubimy to słowo. Jest jeszcze dostępny z groszku, z czerwonej soczewicy i generalnie właśnie Lidl ma naprawdę fajny wybór tych makaronów. To, na co Was uczulam, to to, że jeżeli pilnujecie makro, to te makarony Lidlowe robią takiego psikusa i podają makro po ugotowaniu. To jest głupie, bo oczywiście wtedy niby mają mniej kilokalorii na sto gramów, no ale zawsze właśnie ważymy sobie rzeczy na sucho, prawda? Czyli to może nam troszeczkę utrudnić życie albo w ogóle możemy na to nie zwrócić uwagi w ogóle z przyzwyczajenia. I wtedy nasza dzienna energetyczność diety może się troszeczkę rozjechać. Do obiadu też przyda się taki basic, mleczko kokosowe light. Też Wam pokazywałam, że lubię je mieć w swojej spiżarni, bo jest to fajny taki zagęstnik do sosów, zabielacz, taka właśnie podstawa, żeby po prostu coś razem połączyć. I wybieram zawsze tą wersję light, żeby właśnie było mniej tłuszczów nasyconych. W Lidlu jest dostępna zarówno wersja light, jak i zwykła. Ja Wam rekomenduję jednak tą light. A jeżeli lubicie azjatyckie smaki, ja jestem na przykład psychofanem curry, no to będziecie kojarzyć ten produkt, to są liście kafiru, liście limonki kafir. One mają taki cytrynowy posmak i właśnie służą za taką fajną podstawę do jakiegoś aromatycznego tajskiego sosu. Także też udało mi się je dorwać w Lidlu, z czego się bardzo cieszę. Jeszcze jedna przekąska, też dobra kaloria. Tutaj akurat takie fajne kulki, połączenie kakao i pomarańczy wydaje mi się strzałem w dziesiątkę. Tak jak Wam pokazywałam tą czekoladę przy hitach z Biedronki, to te kulki też właśnie mm, mają taki fajny duet w sobie. Przydatne, takie praktyczne opakowanie, raczej sześćdziesiąt pięć gramów w opakowaniu znajdziecie i na sto gramów produktu tutaj jest trzysta pięćdziesiąt sześć kilokalorii. <laughs> Także trzeba to sobie przemnożyć razy zero przecinek sześćdziesiąt pięć i wtedy Wam wyjdzie kaloryczność, energetyczność takiego właśnie opakowania. Wydaje mi się, że do jakiegoś kefiru, do skyru to będzie całkiem niezła przekąska. I ostatni mój hit. Tutaj wybaczcie, że w takim <laughs> plastiku, ale akurat tak sobie spakowałam. To jest pieczywo, to jest pieczywo żytnie, jest też owsiane, z tej serii to jest to pieczywo fińskie. Takie właśnie w formie takich kopert, można je fajnie sobie nadziać. No i przy okazji też mają dobrą podstawę, no bo mąka żytnia i faktycznie jest ona dosyć mocno tutaj wyczuwalna.
Aha, jeszcze mam jeden produkt taki nie do końca spożywczy, ale dla kobiet, dziewczyny, polecam Wam te maseczki jednorazowe, ale spokojnie na dwie porcje też, na dwa użycia oblecą właśnie marki Cien, tej Lidlowej. Ja je bardzo lubię. Zazwyczaj właśnie mam tą z kokosem, arganem i makadamią i druga wersja taka czerwona, proteinowa generalnie, ale kurczę, nie pamiętam, co ona ma dokładnie w środku. Chyba keratynę, tak mi się wydaje. Sprawdźcie sobie. dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, kiedyś były tańsze, no ale wiadomo. <laughs> Różnie to bywa z tymi cenami. I to na dzisiaj byłoby wszystko. Mam nadzieję, że wyhaczyliście jakieś perełki i coś Was tutaj zainteresowało. Dajcie też znać w komentarzu, jakie są Wasze hity z Lidla, bo właśnie przy wersji biedronkowej też mogłam zwrócić sobie uwagę na jakieś rzeczy, które mnie tam zaciekawiły. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i na moim Instagramie, który też macie na dole w opisie. Dzięki wielkie!